Moi kochani, i teraz tak, odcinek 48. Wiadomość od osoby, o której teraz myślicie. No i zaraz tutaj sobie zobaczymy. Moi kochani, wiadomość od osoby, o której teraz myślicie, jest taka. Uważajcie na jakiejś imprezie, żeby za dużo sobie nie wypić i po prostu nie zrobić dzidziusia. Zwłaszcza tutaj panowie. Kontrolować się i za dużo nie wypić, żeby no, przy przelotnym jakimś romansiku nie zmajstrować dzieciątka, <laughs> bo tak może tutaj być właśnie. No a kobiety też niech uważają, bo no właśnie, jedna i druga strona musi uważać. Tu jest jeszcze taki przekaz dla Was ogólnie, żeby po prostu uważać, bo ta osoba chce Wam przekazać ogólnie, że może znaleźć się w Waszej miejscowości taka osoba, która będzie się podawała, że ona jest na przykład z gminy, tak, z jakiegoś urzędu. Ale dajmy taki przykład, że z gminy. I przyjdzie do Was, bo coś tam wygraliście, tak? Ale musicie no, dać tam jakąś wpłatę i otrzymacie tą nagrodę, tak? A Wy pójdziecie po portfel, ta osoba, przyjdziecie, a ta osoba Wam zwinie portfel razem z dokumentami, z pieniędzmi i później szukaj wiatru w polu. To też jest taki przekaz dla Was, żebyście byli po prostu ostrożni. Lub też, bo nieraz po domach chodzą różne takie typki, więc tutaj jakby uważać na to wszystko. Co jeszcze? Tutaj oczekujcie jakiejś wiadomości.
Oczekujcie jakiejś wiadomości i to powiem szczerze, w niedługim czasie dostaniecie jakąś wiadomość. To może być wiadomość, po prostu wy już tam nie pracujecie w tym zakładzie pracy, tak? Ale może będzie brakować osób, tak? I może dostaniecie wiadomość na przykład, czy nie wrócilibyście z powrotem do pracy, bo nie ma ludzi, nie, do pracy nie ma osób, tak? I tak. I to może być taka wiadomość. Lub też jakaś wiadomość z urzędu, nie? Lub też z sądu, no nie powiem Wam dokładnie, ale oczekujcie, bo przyjdzie do Was wiadomość. I moi kochani, jeszcze jedna kwestia, tutaj ta osoba chce Wam przekazać. Jeżeli jedziecie gdzieś samochodem, uważajcie. W najbliższym czasie uważajcie. Nie jeździcie jakoś tam szybko, chaotycznie. Po prostu uważajcie na siebie. Dobrze, moi kochani, to tyle, jeśli chodzi o ten przekaz dla Was. Do następnego filmiku.